Hej, hej, witam was serdecznie w kolejnym materiale po parodniowej przerwie spowodowanej moją chorobą, więc w zasadzie maraton z Sons z The Forest będzie w zasadzie kontynuowany od dnia jutrzejszego. A ostatni materiał pod tytułem dziesięć najważniejszych zmian w historii Dead by Daylight względnie wam się, myślę, spodobał, więc dzisiaj druga część właśnie kolejnych dziesięciu najważniejszych rzeczy, które Dead by Daylight zmieniło. I w zasadzie dwie zmiany mocno powiązane z Infinitkami, o których był już robiony materiał właśnie w ciągu ostatnich dni. Jeżeli ktoś jeszcze nie widział, to można sobie zobaczyć sam materiał poświęcony Infinitkom, mianowicie dwie zmiany. Dodania mechaniki Bloodlusta oraz blokady okien, czyli dwie pierwsze zmiany. Bloodlust, czyli w momencie, kiedy gonimy surwa powyżej już piętnastu sekund, po prostu szybkość killera rośnie i potem do maksymalnie trzech staków po około trzydziestu sekundach. Mechanika, która normalnie w świecie pozwala na danej lupie po prostu surwa dogonić w danym momencie, a blokada okien w momencie, kiedy mm, surw ucieka właśnie przed killerem i przeskakuje po prostu i w zasadzie przechodzi przez okna zbyt często. Jest to właśnie mechanika, która została dodana, dodana w momencie, kiedy właśnie chciano tutaj uniemożliwić wykonywanie tych infinitek. Idąc dalej, boon totemy. Pierwszy boon totem został dodany w okolicach września, października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, kiedy wyszedł właśnie kolejny chapter, e, chapter e, halloweenowy i to są po prostu pierwszy raz dane surwy mogły używać totemów na mapie, powiedzmy, na swoją korzyść. Bo do tego momentu jedynie, że tak powiem, killerzy mogli używać totemów jakkolwiek na swoją korzyść, właśnie używając heksów, więc powiedzmy boon totemy właśnie zostały dodane jako odpowiedź na niektóre perki killerów, chociażby na Ruina. Jeżeli chodzi już o odpowiedź na perki, no to generalnie zmiany, zmiany perków, a w zasadzie wszystkie balanse oraz zmiany, które same perki, no w zasadzie wszystkie perki dostały w swojej historii, jak chociażby Dead Hard, D S, czy chociażby ostatnio Proof, Erupcja i w zasadzie wszystkie zmiany dotyczące właśnie zmiany perków. I to są w zasadzie najważniejsze zmiany, które de facto co średnio trzy miesiące zmieniają metę bądź ją troszkę modyfikują i de facto co trzy miesiące gra się troszkę zmienia. No i a propos zmian, zmian interfejsu, jeżeli chodzi o surwa, który został właśnie dodany na początku zeszłego roku. W tym momencie mamy podane informacje, co dane surwy najnormalniej w świecie robią, ile mają haków. I najnormalniej w świecie to mocno zmieniło, a w zasadzie ułatwiło grę w momencie, kiedy gramy solo surwem. Bo mimo wszystko informacje, co robi dany inny random na mapie, jest akurat przydatne, bo nie wiesz, czy chcesz, czy na zasadzie możesz najpierw sobie dokręcić gena, a potem dopiero ściągać sobie, ściągać e, surwa innego, który właśnie wisi na haku i czy w ogóle opłaca się zbliżać do haka, czy killer gdzieś tam się nie kręci w okolicy, czy inny surw jest goniony. Zmiana dobrze znana i wykorzystywana no, cały czas.
Blight na miejscu ósmym, w zasadzie jako punkt ósmy, ponieważ jest to killer, który praktycznie od momentu swojego dodania jest mega, ale to mega mocny, ciężki do nauczenia, w zasadzie ciężki był do ogarnięcia na samym początku, ale od momentu, kiedy go dodali w okolicach dwa tysiące, w zasadzie w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego roku, no jest to killer, który w zasadzie cały czas trzyma się w zasadzie jako S-tier killer koło Nurski i chociażby mm, fakt, że są ludzie, którzy potrafią wykręcić tysiąc winstreaków, czyli po prostu wygrać Blightem dziesięć, pół, wróć, tysiąc meczy pod rząd, no pokazuje, że de facto no, sam, sam killer jest mega, mega mocny, tym bardziej w mocnych rękach. I to jest w zasadzie zmiana, która całkowicie zmienia obraz D B D, bo w tym momencie, jeżeli gram na Blighta, no to wiem, że to może nie być najłatwiejszy mecz. Łatwo równo, również nie miał nasz kochany Matthew Coad, czyli dyrektor i koleś, który po prostu ogarnia, jest dyrektorem Dead by Daylight, jeżeli chodzi o wykonawczą część samej gry. I jego powiedzenie pretty good job so far de facto <laughs> zmieniło Dead by Daylight, bo jest po prostu ironicznym oraz pięknym memem, który momentami podsumowuje całą grę. A jeżeli chodzi o podsumowanie całych gier, no to również w zasadzie całej gry z rzeczą dziewiątą, która całkowicie zmieniła postrzeganie Dead by Daylight i w zasadzie zmieniła całą grę, jest to dodawanie postaci na licencji, czyli w tym momencie chociażby killerów, surów, no i generalnie wszystkich rzeczy związanych właśnie z jakąkolwiek licencją. Oczywiście pierwszym D L C właśnie związanym z jakąkolwiek licencją był oczywiście Mark, Michael Myers oraz Laurie. Oczywiście postacie z filmu Halloween oraz oczywiście mapa od Michaela. I w tym momencie jakby całkowicie się to zmieniło, bo w tym momencie osoby, które jakkolwiek nie interesowały się tymi grami, na zasadzie nie interesowały się stricte samym D B D, mogła, mogli <laughs> najnormalniej w świecie pograć swoimi ulubionymi w zasadzie killerami, a w zasadzie zabójcami ze swoich po prostu ulubionych slasherów. No i tradycyjnie dziesiąta zmiana najważniejsza należy ponownie do Was. Dajcie znać na dole, co sądzicie o wszystkich wymienionych punktach, jaki jest właśnie wasza dziesiąta, w zasadzie w tym momencie bardziej dwudziesta. Najważniejsza zmiana w Dead by Daylight. Jeszcze raz sorki za to, tą kilkudniową nieobecność, ale no chorobowo w zasadzie nie dawałem rady i tak jak jeszcze słyszycie, nie, jest, <laughs> nie jestem do końca zdrowy, ale mimo wszystko materiały się już będą pojawiały. Także dzięki, do usłyszenia. Discord, Twitch na dole, bo mimo wszystko ze streamkami lecimy względnie równo. Jeszcze raz dzięki za uwagę, do następnego. Hej, hej.